Hej, siemano, z tej strony ja, YouFire jeden i witam was przeserdecznie na moim kanale. I dziś mamy kolejny odcinek z serii Minecrafta Hero i dziś już odpalamy potwory i wybieramy się do Netheru. Więc jeśli chcecie, żebym odpalił portal Netheru, to już teraz możecie strzelić łapeczkę w górę pod tym filmem. No i oczywiście wybieramy się, tylko zmienię widok kamery, wiecie? I przy okazji, jak będę zmieniał widok kamery, e, to e, przy okazji wtedy też odpalam potwory. No więc szykujcie się, bo naprawdę będzie kozacko. I pamiętajcie oczywiście o tym, kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Brawl Stars, Minecrafta, Hero, Mobile Legends, Bang Bang i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Pamiętajcie też oczywiście o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie linki. Jest link do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, e, link do mojego TikToka i Snapchata, gdzie możecie, znaczy, link do mojego TikToka, Snapchata i Instagrama, gdzie możecie zacząć mnie obserwować, link do mojego Twittera, live'ów na Omlet Arcade i na Twitchu, e, gdzie polecam followować, bo tam właśnie głównie się odbywają live'y i e, tam jakby follow, e, możecie mnie zafollowować i właśnie dzięki temu e, no jesteście na bieżąco z live'ami. I też pamiętajcie o rozkładzie dni i odcinków, e, dni, dni i godzin w odcinku, e, jak się pojawią odcinki. Czyli tak, poniedziałek, wtorek, godzina dziewiętnasta, dwudziesta trzydzieści, środa, czwartek, piątek, dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, sobota piętnasta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści i niedziela jedenasta, piętnasta trzydzieści. Dobra, ja już oczywiście rozpoczynam. Dobra, włączam potwory, słuchajcie. I odpalamy portal do Netheru. Jakby co, ym, e, diaksowy mieczyk zrobiłem sobie niedawno. Dobra, trzy, dwa, jeden. Wchodzimy, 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 słuchajcie, wchodzimy do Netheru! To jest to, słuchajcie, wchodzimy do Netheru. Budowanie ten, e, terenu tutaj mamy. Ja już chciałem przeczytać Netheru. O jacie, wchodzimy, wchodzimy do Netheru. O nie. Szkoda, że nie mam łuku w sumie. To jest ten minus, o nie. To jest ten gaz, słuchajcie, mam nadzieję, że on do mnie nie podleci. Zaraz zobaczymy pewnie. Najgorzej będzie, jak mi rozwali portal, bo ja nie mam obsydianu. Ale dobra. Tutaj widzę tego gasta, mam nadzieję, że on zaraz odleci, słuchajcie. Jesteśmy w Netherze, słuchajcie. Za to musi być łapeczka w górę, no ludzie, nie inaczej. Za to normalnie musicie zostawić łapeczkę w górę. Bo jakby inaczej, kurde. Ludziska. Jesteśmy w Netherze, dobra, to ja sobie tutaj przy okazji wykopię kwarc, bo mi się przyda, kurde, ten kwarc na bank w sumie. Mi się przyda w moim świecie kwarc, więc sobie go wykopię. Mam nadzieję, że mnie nic od tyłu zaraz nie weźmie. Kurde, ale nie no, słuchajcie, jesteśmy w Netherze, jestem naprawdę podjarany. Wiecie co, ja sobie wezmę, zjem złotą marchewkę, e, bo jednak bez sensu jest ich nie jeść.
Czy one coś mi dadzą? Nie, nic mi nie dadzą. Dobra, myślałem, że one mi coś dadzą, ale dobra, kit z tym. Myślałem, że ta złota marchewka mi coś da, ona się w sumie nic nie daje. Dobra. A tutaj wykopię sobie ten kwarc, słuchajcie. No i trochę też wypadałoby przecież pozwiedzać, wiadomo. Myślę, że świnie, świniozombie to raczej nie będziemy atakować z tego powodu, że bez sensu jest ich wnerwiać, a jak jednego zaatakuję, to wszystkie na mnie pójdą i to będzie no jednak trochę lipa. A ja nie chciałbym tutaj z całym rojem świniów zo- świniozombie walczyć. Bo wiecie, to jest jednak przypał zginąć przy świniozombie. Ale tutaj lawy dużo jest i magmy, kurde, my sobie tą magmę normalnie wy- zaraz też z- zbierzemy. Tylko będę musiał tam zejść. Ten gaz chyba odleciał, mam taką nadzieję. Przynajmniej. Słuchajcie. Ej, to jest... Kurde, ja muszę uważać. O, ja pierdzielę. Wow, nie wiem, czy słyszycie tą muzykę, mogę wam trochę podgłośnić. Taki fajny klimacik też dodaję. Słuchajcie, nie wiem, jak tam zejdziemy, zaraz chwilę, muszę tutaj obczaić to wszystko. Mam trochę ziemi w sumie, więc mógłbym się podbudować. Jakiś to zawsze pomysł, słuchajcie, jest. Dobra, zobaczmy, jak to tam wygląda. O, tu jest jasnogłaz w ogóle. Dobra, to wiecie co, ja bym sobie zeszedł po jasnogłaz w sumie. O, ja cię. O, ja cię kręcę, dobra, jak ta sytuacja? Dobrze, dobra, na razie dobrze, słuchajcie. Dobra, mam trochę już jasnogłazu. A tutaj może tutaj jeszcze to zniszczę, ten jasnogłaz. O ja cię, ale nie, normalnie jestem podjarany, powiem wam szczerze. A czy też dlatego w sumie, że już dawno nie byłem w Netherze i nie pamiętam w sumie też trochę, jak to wygląda. Bo dawno mnie w sumie nie było w Netherze, powiem wam szczerze. Ale naprawdę jestem podjarany. Kurde, w Netherze jestem, naprawdę, no cieszę się z tego powodu, że jestem w Netherze. Naprawdę jestem z tego dumny, słuchajcie, że jestem w Netherze, bo to jest naprawdę no szok. Mam nadzieję, że tutaj nic e, okropnego mnie nie spotka. Co się przekonamy pewnie. Ale sobie wydobędę ten e, jasnogłaz, słuchajcie, bo mi na pewno się przyda przecież ten jasnogłaz. A on tutaj bez sensu też będzie wisiał. Wiecie co? Czy ja tam mogę skoczyć? Tam nie ma raczej lawy, dobra, to skaczę. Skaczę, słuchajcie, idę po tą magmę. Jakby co pamiętam, portal jest tam, spoko, pamiętam, że jest u góry, tutaj obok gdzieś. Kurde, trzeba by to zaraz ugasić. Ale to chwileczkę. Żeby tutaj w to, ten ogień nie wejść. Mam nadzieję, że nie wejdę. Tam jest w ogóle cały rój świniozombie. Tutaj widzę też e, ten, tam widzę kwarc, słuchajcie. Nie dosięgnę tego ognia, żeby go zgasić, dobra. Dobra.
Spoko, dobra, wydobędę sobie ten, e, tą, e, no wiecie, bloczek magmy. Bo naprawdę fajnie by mi się przydał taki bloczek magmy, szczerze wam powiem. Dobra, mam bloczki magmy, mam super, dwa bloczki magmy, jeszcze może trochę w sumie bym sobie wydobył. No i przy okazji teraz nie będę e, dostawał obrażeń, bo sobie kucam, więc to jest też spoko pomysł. Dobra, tutaj na razie jest dobrze, słuchajcie. Ej, a nie, dobra, bo wiecie co, myślałem, że to jest most prowadzący do twierdzy w Netherze, ale jednak się pomyliłem. Wybaczcie, myślałem, no po prostu myślałem, nie moja wina. Tak myślałem, ale jednak się przeliczyłem za bardzo, słuchajcie, dobra, poczekajcie. W którą stronę byśmy mogli pójść? W sumie ja bym poszedł chętnie w tą, tylko by trzeba ten ogień zgasić. Bo jednak to ten ogień mi będzie przeszkadzał, a ja nie chcę też, wiadomo, spłonąć. Jednak by nikt chyba nie chciał spłonąć i muszę też uważać, żeby nie walnąć jed-, e, choć jednego świniozombie, bo wtedy jednak no zginę od razu i nie będzie zmiłuj. Więc muszę uważać na to, żeby nie walnąć tego świniozombie. Z tego co wiem, e, niedługo ma wyjść aktualizacja Netheru, słuchajcie, jeden szesnaście. Kto oglądał Minecon Live, ten wie. Tam było dużo pogłosek na ten temat. Na temat, e, Minecrafta jeden szesnaście, nowej aktualizacji. Tam ma być podobno duża aktualizacja Netheru. Ja się nie mogę tej aktualizacji, szczerze mówiąc, doczekać. Wyczekuję już ją niecierpliwie, bo naprawdę jestem podjarany, co tam będzie. I nawet nie wiem jeszcze, co tam będzie, więc naprawdę no kozacko. Teraz muszę uważać na tych świniozombie, żeby ich nie walnąć. Bo tak jak mówię, jeśli oberwą ode mnie, to no będzie kicha, będzie kicha. A ja nie chcę jednak ich bić, bo nie chcę, żeby całe, cała armia się na mnie rzuciła, kurde, tych świniozombie. Ja spoko, jakby co pamiętam, mam tam portal. Tylko się tak upewniam, wiecie? Czekajcie, gdzie byśmy mogli sobie w sumie przejść? Tutaj nic na razie nie ma, więc też jest dobrze o tyle. Czy to jest kwarc? Ej, jest kwarc, dobra, to sobie wezmę przy okazji trochę więcej tego kwarcu. Tylko poczekajcie, bo tam jest coś, jakaś dziurka. A dobra, tam chyba nic nie ma, na to wygląda, na to wychodzi przynajmniej. A nie, to jest, są tylko bloki e, magmy, okej, spoko. Wiecie co, ja sobie pochodnie postawię, bo jednak... Jednak jest tutaj ciemno, a ja wolałbym coś widzieć. Kwarc jest... Tutaj, dobra. O, ja ci powiem wam, trochę dzisiaj, e, trochę nierozgarnięty jestem też, trochę, no nie, nie zmęczony, ale no trochę, no taki trochę przymulony, powiem o tak.
Spoko, trochę sobie tego kwarcu właśnie mówię, wy, wydobie, wydobie, wydobierzemy. Żeby coś tam sobie potworzyć, jakieś bloczki kwarcu, coś w tym stylu, bo naprawdę myślę, że kwarc może się nam fajnie przydać. Fajnie też poza tym już mieć kwarc w domu. Naprawdę spoko domek można zrobić z kwarcu. Kto nie oglądał w ogóle poprzedniego odcinka z serii Minecrafta Hero, to polecam zajrzeć w kartę albo w playlistę, bo tam właśnie znajdziecie. No, naprawdę warto. I polecam też, w opisie znajdziecie link do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem. I polecam naprawdę dołączyć do serwera na Discordzie, no bo naprawdę warto. Wow, dzięki temu kwarcowi już w sumie zdobyłem dwudziestego levela, więc nie jest tak źle. Dobra, może byśmy sobie zrobili jakieś wyjście tutaj, słuchajcie, jakieś coś wykopali, chociaż nie, dobra, wiecie co, mam inny pomysł. Tylko żeby tej świniozombie zaraz nie robnąć, bo to będzie przypał, albo jeśli jakiś spadnie. Będzie przecież taki przypał, że to szok. Dobra. Jak to wygląda sprawa? Okej, dobra, tutaj widzę bloczek jakiś znowu mi tutaj trochę przeszkadza. Dobra. Cyk. Dobra, to jest okej, dobrze, na razie, słuchajcie, na razie jest dobrze, jest dobrze. Na razie o dziwo mam farta, przyznaję. Na razie mnie jeszcze nic nie zaatakowało i oby tak dalej, bo nie chciałbym jednak od czegoś oberwać. O, widzę mój portal, super. To fajne widoczki całkiem, przyznam, mam. Całkiem spoko, no. Kurde, ale naprawdę jestem podjarany. A najlepiej będzie jak e, doczekam normalnie aktualizacji Netheru, słuchajcie, jak wy też doczekacie. Bo naprawdę, kurde, nie mogę się doczekać też aktualizacji w sumie Netheru. Bo to jest jedna z do, to będzie jedna z nowych aktualizacji stał, według mnie jest całkiem takich dobrych, słuchajcie. Aktualizacja Netheru. To będzie naprawdę kozackie, przecież. Jak będzie normalnie ta aktualizacja Netheru. Wszystko nowiutkie i w ogóle. To będzie naprawdę spoko. Dobra. Spoko całkiem muzyczka też z Minecrafta leci. Mam nadzieję, że słychać ją, że tam ją normalnie słyszycie. Wydaje mi się, że chyba nawet tak. Jakichś tam problemów chyba raczej nie ma. Kurde, ale naprawdę jestem podjarany. Ale no powiem wam, że najbardziej będę podjarany, jak już będzie ta aktualizacja Netheru, bo ma e, tam e, dojść właśnie e, ten e, las niebieski, czy, e, tam e, już nie pamiętam, brodawkowy las niebieski, brodawkowy las e, czerwony i jeszcze jakiś chyba, chyba zielony jeszcze brodawkowy las, już nie pamiętam teraz, ale no trochę tego ma być, tych brodawkowych lasów. Mają właśnie być trzy nowe biomy. Mają być jeszcze tam jakieś e, nowe pigmeny chyba z tego co wiem, jakieś no, takie podobne coś do pigmenów wydaje mi się. No. Coś w tym stylu z tego co pamiętam, jak słyszałem i tam oglądałem też paru youtuberów, to właśnie coś takiego słyszałem, słuchajcie.
Ja bym chciał w sumie, wiecie co znaleźć najbardziej teraz? Teraz by mi się przydało... Już wam mówię. Teraz by mi się przydało, yy, przydało piasek dusz. Bo na bank stworzymy sobie Withera niedługo, ale jeszcze nie wiem kiedy. Bo chciałbym walczyć z Witherem. Ale to jeszcze tak jak mówię, no nie wiem kiedy. O, to jestem trochę wyżej, spoko, spoko, tam jest mój portal, dobra. Za mną mam portal w ogóle, więc całkiem spoko, genialnie. Powiem szczerze. Tutaj jest, dobra, widzę już, słuchajcie, e, widzę już piasek dusz. Tutaj był, tutaj był, dobra, jest. Jest piasek dusz, spoko. Sobie go wydobędę. Takie trzy bloki piasku dusz myślę, że mi wystarczą normalnie. Ej, czy tam jest przepaść? Czy mi się tylko wydaje? Nie, dobra, tam nie ma przepaści, spoko. Bo już myślałem, słuchajcie, że tam jest przepaść, ale jednak dobra, pomyliłem się. Trz- nie, cztery piaski dusz są potrzebne, dobra. To trzy głowy Withe- Withera, a trzy piaski dusz. No cztery znaczy się. Kurde, mi się ciągle myli, musicie mi wybaczyć, naprawdę. Zdobyłem? Wydaje mi się, że chyba tak. Tak, dobra, mam cztery, spoko. Będę już niedługo może gotowy na walkę z Witherem, jeszcze nie wiadomo oczywiście, kiedy z nim zawalczę, ale myślę, że zawalczę z nim, zawalczę raczej. Kurde, ale ten e, trochę spowalnia ten piasek dusz. I to jest też trochę takie denerwujące. Ale dobra, w sumie stąd mam ciężko, ciężko co zob- zobaczyć w sumie. Ciężko co widać stąd. Z tej perspektywy. Stamtąd przyszedłem, dobra. Znaczy tylko się tak upewniam, słuchajcie, tutaj... No nic raczej ciekawego chyba tutaj nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje, słuchajcie, raczej jest tylko jeszcze ten piasek dusz, który będzie mnie spowalniał. I zombie pigman, super. Spoko całkiem. Kurde, jaki dźwięk. To ja chyba stąd wyjdę. Znaczy wolałbym go nie atakować, słuchajcie, bo jednak jak go zaatakuję, no to się na mnie rzuci. A nie wiem, czy warto go atakować, bo nie wiem, czy cała gromadka zaraz tutaj jakaś do mnie nie przyjdzie jeszcze, czy tutaj nie ma ich więcej. No nie wiem, słuchajcie, nie wiem, nie wiem. Na razie myślę, lepiej go nie atakować. I zastanawiam się, czy powoli już nie kończyć tego odcinka, ale to jeszcze chwilę, myślę, że tutaj pobędziemy jeszcze chwileczkę. No powiem wam, naprawdę kozacki ten Nether. Um, a czy najlepszy będzie, jak będzie już ta aktualizacja, słuchajcie, ale naprawdę teraz mi się też podoba. Fajnie, że udało już mi się nagrać ten odcinek i że mamy odpalone już potworki. Już będzie tak cały czas, słuchajcie, z potworkami. Będą potworki, będą wyprawy do Netheru. Oczywiście jak będę czegoś potrzebował, będzie dużo rzeczy. Naprawdę, już będzie teraz taki bardziej e, lepszy hero, lepszy bohater Minecrafta. Naprawdę, będzie to już sto razy lepiej wyglądało, powiem wam szczerze. No więc, co mogę powiedzieć? W sumie, dobra, wiecie co, myślę, że możemy już powoli zakończyć ten odcinek. Jeśli odcinek wam się spodobał, to miło było, było, jeśli byście strzelili łapeczkę w górę pod filmem, bo to naprawdę motywuje.
E, fajnie by też było, e, jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Minecrafta, Hero, Mobile Legends, Bang Bang, Brawl Stars, Robloxa i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, czyli e, tam właśnie macie linki, jest link do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, link do mojego TikToka, Instagrama, gdzie możecie zacząć mnie obserwować, link do mojego Snapchata, Twittera, do moich live'ów na Omlet Arcade i na Twitchu, właściwie tylko tam się pojawiają live'y. Jest też e, link, e, no nie, w sumie dobra. I pamiętajcie też oczywiście w opisie znajdziecie takie coś jak ważne info, czyli rozkład dni i godzin, kiedy się pojawiają odcinki. Czyli poniedziałek, wtorek dziewiętnasta, dwudziesta trzydzieści, środa, czwartek, piątek, e, dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, sobota piętnasta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści, niedziela piętnasta trzydzieści, niedziela jedenasta, piętnasta trzydzieści. No to co, myślę, że możemy się już w sumie żegnać. Życzę wam udanego dzionka, siemano, widzimy się w kolejnym odcinku. I w następnym odcinku też postaram się powalczyć w normalnym świecie z potworami, słuchajcie. Myślę, że jeśli dam radę, to postaram się. No i co, myślę, że już kończymy. No. Dobra. Tylko wiecie co, myślę, że wrócę do portalu. Tak, myślę, że wrócę do portalu, bo jednak wolałbym wrócić chyba do portalu. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jednak no, nie chcę tutaj chyba zostawać. No, wrócę sobie do portalu, to chwilę jeszcze poczekajcie. To jeszcze myślę, że możemy chwilę po, popykać w Minecrafta, że może jeszcze chwilę trwać ten odcinek, myślę. Dobra. Dobra, gdzie jest... Dobra, tutaj muszę wejść na te jasnogłazy. Okej, dobra, widzę wszystko, słuchajcie. To jeszcze chwilę ten odcinek potrwa. To jeszcze... Macie szczęście, słuchajcie. Powiem tak, macie szczęście naprawdę i to wielkie jeszcze. Dobra. Myślę, że tutaj sobie tak to jakoś zrobię. Dobra, tutaj myślę, że to zniszczę. Dobra, to już zaraz się dostanę. Mam nadzieję, słuchajcie, że u mnie w świecie nie będzie nocy, bo to będzie przypał. Dobra, słuchajcie. To ja już się dostanę wtedy sam do domu. I tak jak mówię, już kończymy odcinek. Dobra, to cześć i jeszcze raz życzę wam udanego dzionka. No i do zobaczenia, no, widzimy się w kolejnym odcinku. Dobra, to cześć jeszcze raz. I pamiętajcie naprawdę o zajrzeniu w opisy o tym ważnym info. Dobra. I oczywiście życzę wam udanego weekendu, jakby co. No, to cześć.